Patrz, jak jedziesz, patrz. <laughs> No. Ja ci nagrywam, nie robię ci zdjęcia, chodź. No jeździsz szybko, pokaż, jak jeździsz szybko. Jedź do przodu. No. Jedź do przodu. Ja nie robię zdjęcia, ja cię nagrywam. Jedź do przodu, pokaż, jak jeździsz. Pokażemy później tacie. Dobra? No, jeździ szybko. Pedałuj. Szybko. Szybko, no. No patrz.
Hej, kochany.
No.
Już jest Sania.
Powiedz, jak robią koniki?
Tak.
Pięknie. Chodź. Jak?
O tak.
Tak główką ruszają? Mhm.
I tu jest tęcza.
Mhm. Chodź, mocno.
Hej, to jest koło Emilia.
Mhm. No. Patrz, jak jedziesz.
No.
No. Ej. Mocno.
Juhu! I pojechać do rowerka i idziemy po rowerze.
Na rowerku jeździsz?
Mhm.
Mhm.
Idziemy do rowera. Nie chcę.
Nie chcesz rowera? Czemu?
Będę porzuciła.